Czy istnieje drugi świat? Czy istnieje dusza? A jeśli tak, to co jest po drugiej stronie? Czy istnieje niebo, piekło, czyściec? Ten chłopiec mieszkający w Wielkiej Brytanii, którego matka jest Polką, widział i przeżył coś niesamowitego. Zobaczył przyszłość Ziemi, ale to nie jest najbardziej niesamowite, co wyznał. Stało się to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, kiedy Michał M. był jeszcze w szkole. Szedł wzdłuż zaspy śnieżnej. Nagle chłopiec poślizgnął się i upadł na ulicy, ale nie miał czasu wstać, ponieważ bardzo szybko wpadła na niego ciężarówka. W moich ustach było trochę śluzu, byłem wystraszony, tylko przez sekundę, a potem zobaczyłem siebie z góry. Medycy desperacko próbowali mnie ratować i rozcięli mi moją brązową koszulę, którą niezwykle lubiłem, ale ta scena w tamtej chwili niespecjalnie mnie zainteresowała, więc przeniosłem się na miejsce pasażera i zacząłem rozmawiać z kierowcą. Normalnie byłbym przejęty, że ktoś zniszczył moją ulubioną koszulę, ale gdy byłem duszą, gdy uwolniłem się od ciała, wszystko się zmieniło. Stałem się wolny, wolny od wszelkich trudnych myśli, od trudnych wydarzeń. Nie rozumiałem tego wszystkiego. Tak naprawdę nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Po prostu czułem się wolny. I dlatego w pewnej chwili zacząłem sobie mówić do kierowcy pojazdu medycznego. Byłem wyluzowany i zupełnie się nie wstydziłem, tak jak to miałem zawsze, gdy byłem tylko człowiekiem. Kierowca zupełnie mnie nie słyszał, więc mogłem powiedzieć, co tylko chciałem. Jednak nagle w jednym momencie usłyszałem jakiś głos i naprawdę mocno się wtedy przestraszyłem, choć głos był naprawdę spokojny i wręcz wspaniały. Ja jednak byłem nim na początku przestraszony. Dopiero z czasem się uspokoiłem i wtedy zobaczyłem właściciela tego najbardziej uspokajającego głosu, jaki słyszałem. Głos brzmiał trochę, jakby należał do starszego człowieka. Jednak gdy spojrzałem na jego właściciela, zobaczyłem mężczyznę w średnim wieku. Mógł mieć około czterdziestu lat. Nie wiem ile dokładnie. Nie miał pomarszczonej twarzy, a wręcz przeciwnie. Jego rysy twarzy wydawały się idealne, a cała postura błyszczała delikatnymi drobinkami światła. Mężczyzna wpatrywał się we mnie z uśmiechem i pamiętam, że bardzo poruszyły mnie jego oczy. Nie pamiętam, żebym widział kiedyś tak niesamowite oczy. Przypominały nocne niebo. Były jednocześnie ciemne, ale i świetliste. Sam nie wiem, jak to opisać, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze było to, że ten mężczyzna wyciągnął do mnie dłoń i spokojnie zapytał się mnie, czy chciałbym z nim pójść. Wtedy poczułem się jakoś niepewnie. Ten człowiek wydawał się przyjazny, ale czułem jednak niepokój. Jednak zaufałem mu i ująłem jego dłoń. Wtedy poczułem dziwne szarpnięcie, jakby spod moich stóp osunęła się ziemia. Nie wiem, co się wtedy stało, ale znaleźliśmy się w zupełnie innym miejscu. Jestem pewny, że na pewno nie byliśmy już na ziemi. Zresztą nie mogliśmy być, bo na pewno nigdzie na ziemi nie ma drugiego takiego miejsca. To po prostu było coś jak absolut światłości. Wszystko błyszczało, jeszcze potężniej niż ten człowiek, który mnie tu zabrał. Wszystko się mieniło jak najwspanialsze kryształy, jak słońce, jak coś najbardziej szlachetnego i pięknego na świecie.
Po prostu wszystko było wypełnione blaskiem, a jednak pomimo tego światła oczy zupełnie mnie nie bolały, a wręcz przeciwnie, moje oczy wreszcie odpoczywały. Całe moje ciało było rozluźnione i spokojne, jak nigdy wcześniej. Miałem wrażenie, jakby to wspaniałe światło wypełniło moje ciało od wewnątrz. To było uczucie najbardziej niesamowite, którego nigdy już nie zapomnę. Miałem ochotę wtedy się tylko położyć i łapać ten blask. Jednocześnie niestety nie mogłem, bo poczułem na swoim ramieniu dotyk. Ten człowiek, który mnie tu zabrał, dalej ze mną był, a ja zdążyłem już o nim zapomnieć, pomimo iż byłem tam chyba niewiele czasu. Jednak to było tak wielkie i potężne, że nigdy nie mógłbym tego zapomnieć. Wtedy ten człowiek mi wyznał, iż przyprowadził mnie tu tylko na chwilę, bo to jeszcze nie ten czas. Wyznał mi też bardzo cicho, że zabrał mnie tu w jednym konkretnym celu, bym ujawnił wszystkim, co tu widziałem, bym mówił, jak tu jest w raju, jak jest wspaniale, jak wiele można stracić, jeśli zaprzepaści się swoją duszę. Usłyszałem też od tego człowieka, że ziemia przeminie, a ludzie żyją, jakby tam mieli być na zawsze, a jednak to wszystko jest tylko na chwilę, a już niedługo ani ich życie, ani ta planeta nie będą mieć znaczenia. Jego słowa były wypowiadane z wielkim spokojem i delikatnością, jednak niestety nie wszystkie do mnie dotarły. Byłem tak przejęty tym wielkim uczuciem radości i spokoju, który mnie tu wypełniał, że nic więcej nie było dla mnie wtedy ważne. I pewnie gdybym dalej tam został, nie usłyszałbym pełnego przekazu od tego człowieka. Jednak wszystko zmieniło się w jednym momencie. Nagle światło zniknęło, ustępując miejsce kompletnej ciemności. Nagle znalazłem się w pomieszczeniu, gdzie nie widziałem dosłownie nic.
Trzy dni ciemności. Czy to stanie się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Musisz to wiedzieć. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Za to słyszałem tak wiele, jak jeszcze nigdy. Jednocześnie krzyki i lament, jednocześnie warczenie i syczenie i płacz. Próbowałem wtedy zatkać uszy, by przestać słyszeć ten horror, ale na szczęście to wtedy zniknęło bardzo szybko. Jednak tym razem nie znalazłem się ani w tym świetle, ani mroku, a wręcz przeciwnie. Znowu byłem na ziemi, ale w miejscu, którego kompletnie nie znałem. Nigdy nie chciałbym znać. Widziałem ulice wypełnione ludźmi, którzy szli niczym zombie. Ich oczy były przepełnione pustką i smutkiem. Ale choć czułem, że tak bardzo cierpieli, oni nie mogli płakać. Szli tylko przed siebie wystrojeni w naprawdę piękne ubrania. A jednak poza strojami nie było w nich nic pięknego. Wręcz przeciwnie, ich skóry były szare, wysuszone i wyglądali jak starcy. Bardzo powoli zmierzali w środek ogromnej dziury, która wypełniona była taką samą ciemnością jak świat, który przed chwilą odwiedziłem. Wtedy rzekłem sam do siebie, oni idą do piekła. I wtedy w jednym momencie pojawiła się odpowiedź. Tak, oni idą do piekła. Wyznał mi zaniepokojony człowiek, który pokazał mi te wszystkie wymiary, wydarzenia i światy. A kim pan jest? Zapytałem. Niestety nie otrzymałem odpowiedzi. Człowiek jedynie zamknął oczy i spokojnie powiedział. Czy wiesz, że już niedługo tak będzie na ziemi? Gdy to powiedział, wskazał mi ręką na kobietę, która w przeciwieństwie do innych wręcz biegła, zmierzając prosto w przepaść. Gdy była już na skraju, bardzo wysoko skoczyła, a na jej twarzy pojawił się wielki uśmiech.
Poczułem, jakbym zaczął odbierać ten świat jeszcze mocniej, jakby nie tylko za pomocą wzroku czy słuchu, ale czegoś o wiele więcej. Miałem wrażenie, że wręcz słyszę myśli ludzi, którzy zmierzali w stronę piekielnej otchłani, ale one były tak egoistyczne, tak nieznaczące i nieważne. Wtedy zrozumiałem, że ludzie idą do piekła tak naprawdę z powodu własnej głupoty. Odrzucają dobro i miłość z powodu głupot. Po chwili usłyszałem też głos. Wiem, że to bardzo trudne doświadczenie, ale musisz tego doświadczyć. Już niedługo wrócisz na ziemię, ale musiałeś to zobaczyć, by mówić innym, co mogą zyskać i jak wiele stracić. Ten człowiek, który mnie tu zabrał, pomógł mi wtedy wstać i rzekł spokojnie, że bardzo się o mnie martwi, ale wie, że ja to przetrwam i pomogę wielu ludziom. Opowiedział mi też, że niestety zbyt często jest tu świadkiem oglądania ludzi, którzy na własne życzenie zmierzają w piekielną otchłań. Większość robi to małymi krokami, jednocześnie oszukując samych siebie, że nie czują, że poza tym światem jest coś więcej. Jednak tak naprawdę każdy dobrze to czuje, że nie jest sam i jest coś o wiele większego i wspaniałego. Jednak też mroczniejszego niż ktokolwiek mógłby przypuszczać, wyznał człowiek z oczami, które przypominały nocne niebo. Niestety, choć istnieją dobrzy ludzie i dobre istoty, to istnieją też nikczemni ludzie i potwory, które próbują codziennie zniszczyć zarówno ziemski, jak i duchowy świat. Te istoty każdego dnia próbują zniszczyć człowieka i wielu to się niestety udało. Wielu wybitnych ludzi z różnych ziemskich narodów zostało zabranych przez zło. Wyznał tajemniczy człowiek i wtedy zapłakał, a z jego niezwykłych oczu wyłoniła się łza wyglądająca jak płynne złoto. I wtedy wszystko się skończyło. Michał obudził się w ośrodku medycznym. Stwierdzono u niego wstrząśnienie mózgu, złamanie obojczyka, żeber i ramion. Przeżył, ale skutki tego wypadku odczuwa nawet do dziś. Co najdziwniejsze, gdy uświadomił sobie swoje duchowe doświadczenia, coś zaczęło się w nim zmieniać. Zaczął doświadczać paranormalnych zjawisk. Teraz naprawdę dobrze rozumiem ludzi. Potrafię nawet czytać w myślach tych, z którymi się spotykam. Nie obchodzi mnie też żaden koniec i uważam, że branża pogrzebowa to rzecz nieważna. Ludzie kupują najdroższe kwiaty, znicze, drogie nagrobki, ale to przecież nie jest ważne. To nie obchodzi tych, którzy poszli do innego świata. Nie dbam już o swój status społeczny ani sukces finansowy, ponieważ ostatecznie nie będzie to miało znaczenia. Jestem w stu procentach pewien, że istnieje drugi świat. Żyję codziennie tak, by nikt przeze mnie nie płakał i bym nikomu nie zrobił krzywdy. Nie chodzi o to, że muszę się jakoś starać czy powstrzymywać, bo ja po prostu nie czuję takiej potrzeby, bo wiem, że ten świat jest chwilowy i poza miłością i dobrem nie ma nic ważniejszego. Każdy człowiek jest cudowny i każdy ma szansę wejść do blasku i tam być szczęśliwy. Ja po prostu nie chcę, by ktokolwiek musiał iść w ciemność i nie życzę tego nawet najgorszemu wrogowi, bo to, czego doświadczyłem w tej ciemności, jest tak przerażające, że nie można sobie tego wyobrazić.
Trzy dni ciemności. Czy to stanie się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku? Musisz to wiedzieć. Link do filmiku na ten temat w opisie.